Cześć, moi drodzy, witam Was bardzo gorąco ponownie. Może niektórzy z Was słyszeli o grze Assassin's Creed. Chciałbym Wam powiedzieć dzisiaj, że wydawcy tej gry zdecydowali się w kolejnej odsłonie dotyczącej Grecji dodać specjalny dodatek, a mianowicie wersję Discovery Travel. Pozwala ona odkryć piękno Grecji, piękno starożytnej Grecji i myślę, że jest to wyjątkowe narzędzie dla wszystkich nauczycieli historii i języka polskiego. Myślę, że wspólnie z uczniami można wyruszyć w wyjątkową, piękną, fantastyczną podróż właśnie do starożytnej Grecji. Zainteresujcie się tym tematem, drodzy nauczyciele i uczniowie też, już w tej chwili. Discovery Travel Assassin's Creed Odyseja. Myślę, że naprawdę warto.